Częste drętwienie rąk i nóg może mieć różne przyczyny. Zazwyczaj charakterystyczne uczucie mrowienia pojawia się u osób, które prowadzą siedzący tryb życia. Ciągły ucisk na nerwy i naczynia krwionośne znajdujące się w nogach powoduje pojawienie się tak zwanych mrówek, które znikają po zmianie pozycji. Jednak drętwienie kończyn może być również jednym z objawów choroby. Sprawdź, jakie są przyczyny częstego drętwienia rąk i nóg i jakiej choroby może to być objaw. Częste drętwienie rąk i nóg to utrata czucia na wskutek zaburzeń w dopływie krwi lub ucisku nerwów. Tym objawom może towarzyszyć pieczenie, a nawet ból rąk i nóg. Zazwyczaj na mrówki skarżą się osoby, które prowadzą siedzący tryb życia, a długie siedzenie w jednej pozycji utrudnia dopływ krwi do kończyn, zwłaszcza nóg. Jednak czasem częste drętwienie rąk i nóg może wskazywać na stan chorobowy. Częste drętwienie rąk i nóg przyczyny. Częste drętwienie rąk i nóg u zdrowych ludzi może być wynikiem stosowania niewłaściwej diety. Mrowienie i drętwienie kończyn może być objawem niedoboru witaminy z grupy B, które są istotne między innymi do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Możemy mieć również niedobór magnezu i wapnia. Wówczas pojawiają się także drżenia mięśni, czy często wyrywające ze snu bolesne skurcze nóg. Aby pozbyć się tych uciążliwych dolegliwości, należy uzupełnić dietę o produkty żywnościowe bogate w te składniki odżywcze. Jednocześnie trzeba ograniczać spożywanie kawy i mocnej herbaty, które wypłukują witaminy i minerały z organizmu. Drętwienie kończyn może być spowodowane długim siedzeniem w tej samej pozycji. Zazwyczaj pojawia się wtedy charakterystyczne uczucie mrowienia. W takiej sytuacji wystarczy wyprostować kończynę i unieść ją powyżej poziomu serca, by przywrócić prawidłowe krążenie krwi. Drętwienie może pojawić się także przy uszkodzeniu przewodnictwa nerwowego wskutek narażenia na nasilone bodźce termiczne, na przykład oparzenie czy odmrożenie. Na jakie choroby wskazuje częste drętwienie rąk i nóg? Oto one. Dyskopatia. Nerwy wychodzące z różnych poziomów kręgosłupa odpowiadają za unerwienie rąk i nóg. Jeśli dojdzie do zmian zwyrodnieniowych kręgów, a w konsekwencji do niewłaściwego przewodnictwa nerwowego, to może pojawić się drętwienie kończyn. Zmiany zwyrodnieniowe w odcinku lędźwiowym i krzyżowym kręgosłupa powodują drętwienie stóp, a zmiany w obrębie kręgów szyjnych wywołują drętwienie rąk. Powodem omawianych dolegliwości może być również przepuklina krążka międzykręgowego, czyli tak zwanego dysku. Zbyt duży nacisk ze strony kręgów może powodować uwypuklenia pierścienia włóknistego otaczającego jądro miażdżyste. W konsekwencji dochodzi do nacisku na nerwy wychodzące z rdzenia kręgowego lub samego rdzenia w obrębie kręgów szyjnych, co objawia się właśnie drętwieniem rąk. Zespół cieśni nadgarstka. Długa praca przy komputerze i związane z tym nienaturalne wygięcia dłoni mogą być przyczyną zespołu cieśni nadgarstka, który objawia się ostrym bólem w nadgarstku oraz drętwieniem rąk. Reumatoidalne zapalenie stawów, R Z S. Objawami R Z S są ból i obrzęk stawów, rąk i nóg, a także charakterystyczna sztywność poranna w stawach i bóle mięśni, a w początkowej fazie choroby drętwienie rąk. Choroba zwyrodnieniowa stawów. Choroba zwyrodnieniowa polega na niszczeniu chrząstki stawowej, a w konsekwencji całej tkanki stawu. Choroba zwyrodnieniowa najczęściej atakuje staw biodrowy, kolanowy oraz kręgosłupa, jednak może dotyczyć właściwie każdego stawu, także tego w obrębie rąk i nóg. Zmiany chorobowe w obrębie układu kostnego. Nowotwór kości. Ucisk na nerw wywołany przez rozrastający się w okolicy guz może powodować drętwienie kończyn. Choroba Pageta. Infekcja bądź wadliwy gen nie pozwala na prawidłowy wzrost i rozwój kości. Jeśli tego typu zmiany są zaobserwowane w okolicy kręgosłupa, pojawiają się bóle mięśniowe, bóle stawów i drętwienie kończyn. Choroby układu krwionośnego. Istotą omawianej dolegliwości jest zaburzenie w dopływie krwi do kończyn. W związku z tym jej przyczyną mogą być liczne nieprawidłowości w funkcjonowaniu układu krwionośnego. Zawał serca. Jeśli drętwieniu tylko lewej ręki towarzyszy krótkotrwały ból serca, a konkretnie kłujący ból zamostkowy, może to oznaczać zbliżający się zawał serca. Inne powody. Napad przemijającego niedokrwienia mózgu. Charakteryzuje się krótkotrwałym, trwającym niecałą dobę, wystąpieniem objawów uszkodzenia mózgu na wskutek przejściowego niedokrwienia tkanki nerwowej mózgu.